Zdarzyło Ci się wpisać coś w Google i zamiast listy stron dostać gotową odpowiedź, bez kliknięcia, bez wchodzenia na żadną stronę internetową? To AI Overview, czyli zaktualizowany algorytm od Google, który sam generuje odpowiedzi. Brzmi wygodnie? Dla użytkowników tak, ale dla firm? Niekoniecznie. To mniej kliknięć, mniejszy ruch na stronie internetowej i często spadek lub brak widoczności. Już teraz ponad 13% wyszukiwań kończy się bez przejścia na stronę, a CTR może spaść nawet o 30%, bo Google po prostu odpowiada za Ciebie. W Verseo mamy na to odpowiedź. To PromptRanker, czyli zestaw działań SEO, które zwiększają szanse na to, że to Twoja treść pojawi się w AI Overview i trafi do osób, które naprawdę szukają konkretnego produktu lub usługi. To nie są przypadkowe kliknięcia. To realni klienci. Ale uwaga, tu nie działa żadna szybka sztuczka. Google jeszcze mocniej premiuje zaufane domeny, eksperckie treści i dane strukturalne. Google zaktualizował zasady gry. AI Overview zmienia układ sił w wyszukiwarce, dlatego jeśli myślisz o SEO, pomyśl także o widoczności w tej sekcji wyników wyszukiwania. W Verseo pomagamy firmom się do tego dostosować. Jeśli chcesz wiedzieć, co to oznacza dla Twojej branży, napisz do nas bądź zostaw komentarz.